Będziemy dziś robić skrzynię, dosyć taką dużą, bo 1,20 m, 50 wysokości, 50 głębokości. Pierwsze złożyliśmy słupki, jak widzicie, do tych słupków to takie będą nogi. Tak to wygląda. Słupek ma 41 cm wysokości. Do tego będą ścianki właśnie z tych desek i zaczniemy to pomału składać. Będziemy wycinać listwę. To będzie taka dolna listwa, taka będzie fala. Wyłącz, wyłącz. Mocujemy ścianę. Ściankę mocujemy wkrętami. Właśnie do tych słupków, które pokazywałem wcześniej. Mocujemy teraz ścianki boczne. Widzicie, kufer postawiliśmy pionowo, żeby nam łatwiej było to umocować. Mocujemy teraz listwy, na której się będzie opierać podłoga. To jest taka listewka na długość skrzyni, jak widzicie. Wstawiamy, jak widzicie, podłogi do tych właśnie listew, które pokazałem wcześniej. Będziemy je mocować.
Będziemy wycinać teraz listwę. To już na wieko do kufereczka. Robić ramkę. To już będzie ramka do wieka. Na niej będą właśnie będzie umocowane wieko. Z tyłu zawiasami. No to żeśmy wycinali właśnie tak przed chwileczką. I będziemy to wszystko skręcać. Ramka jest już umocowana. I teraz będziemy do niej przybijać tutaj dach. Kufer mamy zrobiony, dach jak widać przykręcony. Teraz pokażemy w środku. Tak to właśnie wygląda. Tu jest taka listewka wzmacniająca wieko, żeby można było swobodnie usiąść. No i to wszystko. Tak wygląda skrzynia.